czternastego marca w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki w Siewierzu odbył się trzydziesty pierwszy finał Miejsko-Gminnego Konkursu Recytatorskiego. Zebranych uczestników powitał przewodniczący jury konkursu Grzegorz Węglarz. W tegorocznym jury zasiadali także Apolonia Sołtysik, Krystyna Faruga, Elżbieta Tomecka oraz Joanna Krzykawska.
Stoję, zaciskając dłoni, złoty piasek fala goni. Przez palce moje, ach, przesypuje piach, a ja we łzach, ja tonę we łzach.
Co wać pan robisz? Ryby sobie łowię, ależ mos panie nie kapie po głowie. A Paweł na to: wolno Tomku w swoim domku.
W trzydziestym pierwszym finale Miejsko-Gminnego Konkursu Recytatorskiego w Siewierzu uczestniczyło dziewiętnastu wykonawców, wyłonionych w eliminacjach szkolnych i środowiskowych z placówek oświatowych miasta i gminy Siewierz. Jak Ci się podoba ten konkurs? Dlaczego zdecydowałaś się na udział w nim?
Od zawsze jakoś miałam zapędy do recytacji, a teraz połączyłam recytację z śpiewaniem.
Co Cię mobilizuje do tego, żeby właśnie w takich uroczystościach, takich konkursach uczestniczyć?
Po prostu lubię występować na scenie, po prostu bardzo lubię śpiewać, yy, no i kocham scenę, o tak, że tak powiem.
Dlatego byliśmy niezadowoleni, że będzie nas pilnował. Ale, ale na szczęście, gdy weszliśmy do klasy, powiedział: nie mogę z wami zostać, bo muszę być u pana dyrektora. Spójrzcie mi w oczy i obiecajcie, że będziecie grzeczni.
Po wysłuchaniu prezentacji recytatorskich, na które składały się utwór poetycki i fragment prozy oraz prezentacji w kategorii wywiedzione ze słowa i kategorii turniej poezji śpiewanej i wnikliwym dokonaniu oceny pod względem doboru repertuaru, interpretacji utworu, kultury słowa i ogólnego wyrazu artystycznego, jury wyłoniło zwycięzców.
Obrady jury zawsze, zawsze wyglądają burzliwie, natomiast w przypadku, tak jak powiedziałem, kilku osób naprawdę nie mieliśmy żadnych wątpliwości co do zajętych miejsc. Poziom jest naprawdę fajny, jest naprawdę wysoki i tak jak powiedziałem, mam nadzieję, że to zostanie docenione w Katowicach, bo my naprawdę nie jesteśmy gorsi. Kilka osób pokazało naprawdę fajny poziom i teatralny, i aktorski, i recytatorski, i dykcyjny. Także, także życzymy im wszystkiego najlepszego. Podziękowania oczywiście w kierunku opiekunów, którzy z nimi pracują nad tymi tekstami, ale w kierunku samych uczestników, bo to nie jest proste zinterpretować, wystąpić, nauczyć się tego tekstu, a jednak to robią, lubią i chcą.
Powiedz jako przewodniczący jury, co trzeba zrobić, żeby taki konkurs wygrać?
Nauczyć się tekstu, pięknie go zinterpretować, mieć dobrą dykcję i poćwiczyć po prostu w domu, najlepiej przed lustrem, żeby zobaczyć, co się robi źle.
Niech mi tylko przyjdą tutaj jakiś tygrys z pazurami.
Na mojej planecie nie ma tygrysów.
A poza tym tygrysy nie jedzą trawy. Nie jestem trawą. Proszę mi wybaczyć, nie obawiam się tygrysów. Za to nie znoszę przeciągów.
Jestem zadowolona, bo w tamtym roku się nie udało, a w tym roku naprawdę chciałam pojechać, bo według mnie Mały Książę to był dobry pomysł, bo naprawdę lubię tą prozę. A jestem przygotowana i sądzę, że pojadę tam z pewną taką nadzieją, że może mi się tym razem udać.
Zajęcie pierwszego miejsca w trzydziestym pierwszym finale Miejsko-Gminnego Konkursu Recytatorskiego jest równoznaczne z zakwalifikowaniem się do udziału w eliminacjach Regionalnego Konkursu Recytatorskiego dla Szkół Podstawowych Mały O K R dwa tysiące dwadzieścia cztery.
Bo społeczeństwo jest dobre, bardzo dobre i dba o to, byśmy się nie przestawali męczyć przedwcześnie. Ha! Niech pani zdejmie mi ten przeklęty kaftan! Duszę się! Ręce wychodzą mi ze stawów!
Jak oceniasz swój dzisiejszy występ?
Nie wiem, tak w skali od zera do dziesięciu to tak siedem na dziesięć.
Ja bym trochę dołożył, bo mnie się bardzo podobało. Powiedz mi, jakie emocje towarzyszą ci w dniu dzisiejszym i przed tym drugim etapem.
No na pewno szczęście. Przed tym drugim etapem na pewno trochę stresu jest, bo zawsze jak tam jadę, zawsze jest problem, żeby cokolwiek zdobyć i żeby się pokazać właśnie z tej lepszej strony. Więc
Masz jakiś plan na ten drugi etap?
żeby wyrecytować dokładnie tak samo jak dzisiaj.